Cześć, to są nasze psy. To jest Pikuś. Jeszcze na razie jesteśmy w swoim starym miejscu. Pikuś, jak widać, lubi się przytulać. One jeszcze nic nie wiedzą. Nie wiedzą, że za 16 dni możemy stracić miejsce do życia. Jedyne, co mamy, to działka, na którą musimy się przenieść w ciągu tych 16 dni. Stąd nasza prośba do Was, żebyście nam pomogli w zakupie kontenerów, w których przetrwamy zimę. Ja i moja fundacja i nasza szesnastka zwierząt. A teraz pokażę Wam jeszcze inne psy. Tosia, zwana turbokluską, biega bardzo szybko i pilnuje wszystkich i wszystkiego. Zawsze stara się spory likwidować w grupie. A to jest Gustaw. Pies, który był wyadoptowany, wrócił do nas z adopcji i tak już zostało i pewnie będzie z nami na zawsze. A teraz pokażę wam jeszcze Azę. Pikusia już znacie? Aza, chodź. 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 <laughs> Jak widać, ciężko jest przy nich kucnąć, ale tutaj są w całości. Wszystkie się bardzo kochają. Mnie chyba też, bo to fajne i dobre zwierzęta. Najwyższy czas pokazać wam kocią część naszego zwierzyńca. Zacznę od seniorki, 17-letniej albo więcej, Kitusi. Pokażę wam ją tylko na chwileczkę. O. Babcia zmierza ku zachodowi słońca już powolutku, ale nadal bardzo kocha być dotykana. Idziemy dalej. To jest Kazia. Kazia z kolei nie lubi być na rękach, choć troszeczkę się u niej to zmieni. Ale nie lubi, to widać. Dobra. Tu będzie szybciej. To jest Borys. Borys jest jednym z ostatnich naszych uratowanych zwierząt. Ma się już dobrze, jest wykastrowany, wszystko jest dobrze i zaczipowany oczywiście. To jest Rysio. Cudowne zwierzę, które jest już z nami długo. Kot edukacyjny. Jeździliśmy razem do szkół, jeździliśmy na różne eventy i to właśnie dzięki Rysiowi dzieciaki mogły się uczyć, że koty to niesamowite zwierzęta. Stasiu. Obudzić Stasia, to jest Stasio. Też już kilkuletni kocur. Idziemy do Zuzi. To jest Zuzia. Zuzia była kiedyś dziką kotką, ale po odłowieniu do kastracji stwierdziła, że woli mieszkać z ludźmi. Tu idziemy do majstra. Majster jest na samym dole, nie wiem, czy będzie go widać. Majster? Widać go? Ogromny przytulak. Lubi wszystko i wszystkich. Zwłaszcza psy i inne koty.
To są nasze najnowsze rezydentki, czyli Małpka i Leosia. Dwie dziewczyny, które w bardzo szybkim tempie musiały nauczyć się tego, że psy są fajne i że warto się z nimi przyjaźnić. O, chwila jeszcze majster postanowił się lepiej zaprezentować, tak? Ale teraz nie mogę cię mieć na kolanach, wybacz. I na szybko pan Tyberiusz. Pan Tyberiusz to też starszy kot. Miał kiedyś bardzo poważne złamanie nogi, udało się go uratować z ulicy i teraz tak wygląda i tak się czuje, widać, że dobrze. I najmłodsze dziecko, czyli pan Franio. Pan Franio jest niesamowitym łobuzem. Myślę, że każdy dotyk oznacza karmienie. I to by było na tyle.